Legalna 2RP, strona na Facebooku i nowy YouTube. Zapraszam do lajków, do subskrypcji i do ciekawych komentarzy. Jak macie jakieś linki dotyczące Polski, świata. Tutaj akurat Unia Wyszehradzka. Żulikowski z bardzo dobrym komentarzem z kobietami na temat jak nas podbito, nielegalne dowody Generalnej Guberni, dalsze debaty, ciekawe rzeczy o kosmitach na Atlantic Union. No właśnie, jaka świątynia, taki sakrament. W prawie morskim sprzedano nas.